No siemanko. Taki krótki filmik dzisiaj na szybko, bo jazda niedługa. Zresztą no nie mogę nigdzie za bardzo długo jeździć. Ale właśnie przez to, że tak sobie siedzę w domu i sobie rozmyślam na różne tematy, to i myślałem ostatnio na temat swojej twórczości. Już kiedyś o tym wspominałem na jednym z filmów, że kończą mi się pomysły na filmy, co tu nagrywać, żeby wam się nie nudziło. Do tej pory starałem się, żeby każdy odcinek był tak stricte rowerowy, w sensie o rowerze. A przecież wcale tak nie musi być. W końcu nazwa kanału to Adventure and Cycling. Długo musiałem myśleć, o czym tu znowu nagrać odcinek, żeby był właśnie typowo o rowerze, koła, opony, napędy. Wystarczy, że tym rowerem po prostu będę jeździć. I zacząć zabierać za każdym razem ze sobą kamerę. Bo do tej pory było tak, że miałem dzień, kiedy nagrywam, miałem dzień, kiedy jeżdżę, tak? I dzień, kiedy sobie po prostu jeżdżę, to nie biorę ze sobą kamery. I dużo mnie przez to omijało. A przecież ona ani nie waży, ani nie zajmuje miejsca, więc co za problem ją po prostu za każdym razem wrzucić w kieszeń. I nigdy nie wiesz, co ci się przytrafi na trasie. Tak jak ostatnio, jak jeździłem sobie parę dni temu tą samą trasą, co teraz, wzdłuż rzeczki, moja standardowa ścieżka. I dokładnie tu, w tym miejscu na dole, no była troszkę niższa woda parę dni temu, leżała sobie foka. No i właśnie, nie miałem ze sobą kamery, bo przecież nie szedłem nagrywać filmu. Ująłem ją tylko telefonem, zaraz wam wrzucę, sorry za jakość.
Yes, it is, yeah.
Albo tak jak teraz, jedziesz sobie ścieżką rowerową, a tu czyścioszek. I o tym właśnie mówię, nigdy nie wiadomo, co cię spotka. I o takich rzeczach sobie właśnie ostatnio myślę. Trzeba zmienić trochę koncepcję kanału, jakby sposobów nagrywania filmów. To nie musi być cały czas tylko o rowerze stricte. Ważne, że będę się tym rowerem po prostu przemieszczać na swoich przygodach. Oczywiście to nie znaczy, że nie będzie już filmów typowo o rowerach, bo będą. Chociażby ten trek teraz, co go robię. Czekam na kuriera. Zamówiłem już parę części.
No, wysoka woda jest. No, a tak ze dwie noce temu chyba to było. W każdym razie jedna z dzielnic Dublina została zalana. Takie było oberwanie chmury. To parę godzin deszczu i wystarczyło. Wylała rzeczka i ludzie mają w domach wodę po kolana. Dobra, o czym ja to wcześniej mówiłem? A, o składaniu treka. Tak, czekam sobie na kuriera. Przyjdzie paczka, to zacznę go składać. Mam jeszcze parę pomysłów, takich typowo rowerowych, czyli jak już wyleczę sobie kolanko, to myślę o zmianie ramy w tej mojej szosie i o przerobieniu mojej stalóweczki typowo pod gravel, to znaczy wymienić kierownicę na baranka. Fajnie wygląda na tej prostej, bo przypomina takie klasyki MTB z lat 90., czy tam nawet jeszcze z czasów mojej komunii. No ale jednak chyba baranek jest wygodniejszy, nawet na dłuższe trasy. Tak sobie o tym myślę. No nieważne. Dzisiaj nie o tym. Dzisiaj luźna przejażdżka. Jadę sobie na taki punkcik widokowy. Ludzie tu przyjeżdżają karmić łabędzie. Lubię tą trasę. Szkoda, że ma tylko paręset metrów. Jakby miała tak z 20 kilometrów. O, to by był raj wtedy. No i dobra, zaraz tu wyłonimy się na miejscóweczkę. Chwila cierpliwości. Już za chwilę. 3, 2, sorry za palec, 1 i jesteśmy. No i taka to miejscóweczka. Ławeczka trochę mokra, ale mam na to patent. Mianowicie rękawiczki. Tylko zewnętrzną stroną kładę na ławeczkę, a na wewnętrznej sobie siadam. Wolę mieć mokre rękawiczki niż mokrą dupę. No i siedzimy sobie. Relaksik.
I tu sobie ludzie przyjeżdżają obserwować ptactwo. Ta miejscówka nawet na mapie się nazywa Birdwatch. Często tu jest dużo łabędzi, kaczek i sobie przyjeżdżają ludzie chleb rzucać. Dzisiaj widzę, ich nie ma za bardzo. No i tak, luźna jazda, luźna gadka. Wybrać sobie jakieś miejsce docelowe, gdzie chcę dojechać. Zobaczyć, co tam jest, coś pogadać. I tak to chyba będzie wyglądać. Zresztą tu jest nawet taka miejscóweczka. Dokładnie tam w tych drzewach. No na pewno tego nie widzicie z kamery. Pokażę wam to na mapie. Tam między tymi drzewami stoi chyba pusta chata. Jak się przyglądałem kiedyś właśnie na mapie. Muszę zobaczyć, czy da się tam dojechać rowerem i zobaczyć, co tam jest. I tak to sobie właśnie teraz wyobrażam. Znaleźć jakąś miejscóweczkę, dojechać tam, zobaczyć co i jak, przy okazji coś pogadać. Mam nadzieję, że taka koncepcja będzie wam się podobać. Może odświeży to trochę kanał, zwiększy częstotliwość wrzucania filmów i coś się będzie działo. Coś trzeba robić. Posiedzę sobie jeszcze 5 minut i zawijam na chatę. Obiadek, dzisiaj druga zmiana w robocie, dlatego mogłem sobie przyjechać. Zdrowi cali, jak zawsze.